Cześć, witam serdecznie. Odcinek socjalny. Dzisiaj będziemy mówić o tym, co nas denerwuje, czego nie lubimy, albo jakie mamy wspomnienia związane z urzędami, czy to pocztowymi, czy jakąś administracją, czy to szpitalami, z innymi bajerami. Także y, oglądajcie i dajcie znać w komentarzach, czy wy też macie jakieś wspomnienia.
No to tak, nie mam zbytniej styczności z urzędami. W sumie, z tego co pamiętam, to bodajże byłam dwa razy w urzędzie. Raz odbierałam swój <clears throat> dowód osobisty, a za drugim razem... Co ja robiłam za drugim razem? A, składałam P I T. Tak, no i tutaj nie było żadnych problemów.
Ja z urzędami nie mam jakichś najlepszych wspomnień. Dla mnie w ogóle składanie pitów to kiedyś był koszmar. Teraz robię wszystko przez internet, ale kiedyś stanie w tych kolejkach, wypełnianie tego. Ja wiem, podobno wypełnianie pitów to jest najprostsza rzecz na świecie, ale nie dla mnie. Ja się na tym w ogóle nie znam, więc teraz we wszystkich sprawach urzędowych musi pomagać mi moja małżonka, bo ja nie jestem w stanie w urzędzie załatwić absolutnie nic.
Cztery lata temu, albo trzy lata temu, jak jeszcze nie miałem polskiego obywatelstwa, to co roku przez pięć lat chodziłem do Urzędu Sprawy Obcokrajowców wyrobić karty pobytu i tam po prostu uważam, że to był najgorszy urząd ever.
Urzędy, urzędy, urzędy. Ja z urzędami nie miałem wiele problemów jako z samymi placówkami państwowymi, jednak nie cierpię, jak muszę na przykład załatwić dowód rejestracyjny do auta. Nagle mi proszą o jakieś dokumenty, których w ogóle na oczy nie widziałem przy kupnie samochodu, a potem się okazuje, że jednak można zrobić to bez nich. Miałem tak, że pojechałem do urzędu, poprosili mnie o jakieś formularze, jakieś yy, dowody kupna, sprzedaży, bla, bla, bla. Yy, potem im to przywiozłem, a mi powiedzieli, że to jest jednak niepotrzebne.
No ale mam inną anegdotkę w ogóle, jeżeli nie chodzi o, jeżeli nie, chodzi nie o urzędy, tylko o inne sprawy. No to w obe-, obecnie w miejscu, w którym mieszkam, nie można zapłacić za kartę miejską kartą bankową. No a u nas też nie ma bankomatu, jest nieczynny, więc jeżeli chcesz sobie doładować kartę miejską, no to musisz zapierdzielać do innego miasta. I tyle.
Ale jest taka najbardziej rzecz irytująca mnie. Czy poczta to urząd? No powiedzmy. U mnie nagminnie zostawiane jest awizo w skrzynce i kiedy czekam na jakąś przesyłkę, to listonosz jej nie przynosi, nie dzwoni do moich drzwi. Więc składam tutaj oficjalnie skargę na urząd pocztowy w moim rejonie. Teraz ja mówię, tak? I zostawia mi awizo w skrzynce. A ja siedzę cały dzień i zgłaszałem tu na poczcie, że pani, ja od siódmej jestem na nogach i siedzę cały dzień w domu i nie słyszę ani razu domofonu. Schodzę z psem, awizo już jest w skrzynce o dziewiątej. No żeż jasna cholera by to trafiła, mówiąc delikatnie. Także nie przepadam za urzędami, no ale są niestety, wiadomo, potrzebne administracja, aczkolwiek są przepompowaną jakąś strukturą w tym państwie i myślę, że jakbym miał być urzędnikiem, to byłbym bardzo smutną osobą. Bardzo smutną.
Po pierwsze po prostu zaczęło się od tego, że trzeba było stać w kolejce na ulicy Długa i nawet jak byłeś tam o szóstej rano, to już było tak tłum ludzi, że trzeba było czekać. Niektórzy kupili miejsce, że przychodzili, zapłacili za miejsce i wchodzili od razu. Za to jeszcze ci, którzy byli w kolejce, musieli jeszcze czekać.
No, jadę podbić przegląd, tak, że mam ważny przegląd, że mój samochód się nadaje do jazdy i tak, słyszę, że mam złe y, światełka, bo są halogenowe, a nie jakieś tam inne. Ja się pytam, jak to? Przecież zawsze jeżdżę na takich, takie mi sprzedano, chyba muszą być legalne, skoro wcześniej miałem przegląd. A on mówi, że nie, no to muszę jechać je wymienić. Jadę je wymienić, to wymieniłem, wracam. On mówi, o, a widzę, że pan, y, pana linka od hamulca ręcznego, no się troszkę, że tak powiem, poluzowała. No, ale działa. No, ale jest za bardzo poluzowana, proszę przejechać kiedy indziej. No i tak kurwa w kółko i w kółko, żeby podbić głupi, głupią kartę pojazdu, jakby nie mógł tego zrobić ktoś, kto rzeczywiście ten pojazd naprawia, to trzeba stworzyć kolejną instytucję, której trzeba zapłacić kolejną stówę za podbicie papierka, a i tak muszę jechać do warsztatu to naprawić, więc jakby to wszystko sprawdzić. Bez sensu.
Zawsze było tak, że trzeba było wracać do tych urzędów, nie wiem, pięć, sześć razy, bo, nie wiem, napisali moje nazwisko inaczej niż trzeba było.
Kurwia mnie strasznie to, że zamawiam paczki do siebie do domu i nie przynoszą mi frajerzy cholerni listonosze awizo. Mnie to tak wkurwia. Po prostu czekam na paczkę i, i na przykład, o, zamówiłem książkę Gonciarza, no byłem ciekaw. Czekałem na nią półtora miesiąca, wkurwiłem się, napisałem do nich maila, że nie przyszła moja książka, po czym oni mi wysłali potwierdzenie, że przyszła. Przyszedłem na pocztę, okazało się, że była, ale ją odesłali, a awizo nie dostałem. Nie raz, nie dwa, tylko z dwadzieścia razy tak się zdarzyło. Jebać urzędy.
Dzięki za oglądanie dzisiejszego socjala, dajcie łapkę w górę, zostawcie suba na kanale i pamiętajcie o naszej nowej aplikacji mobilnej Mediakraft T V, którą możecie pobrać na Androida i iOS-a na sklepach internetowych, tam wiecie gdzie. Rejestrujcie się, przeglądajcie nasze materiały, w tym unikalne produkcje, które pojawiają się tylko i wyłącznie tam, na przykład antologię z moim udziałem. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ciao! Chciałem zacząć mówić, ale Dominice właśnie upadł telefon, więc zacznę jeszcze raz.